Serwus, YouTube, dzień dobry wszystkim bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Milky, a to kolejny odcinek na moim kanale i najserdeczniej Was witam w kolejnym dniu, drugiego stycznia, słuchajcie, roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Także najserdeczniej Was witam, łapkę koniecznie zostawcie, ale ja myślę, że nie muszę mówić o takich rzeczach i że wszyscy już dobrze wiedzą, że łapkę trzeba zostawić oraz oczywiście też koniecznie subskrybujcie i nie wiem, czy widzieliście, ale dzisiaj zrobiłam taką malutką ankietę, e, więc możecie też w niej wziąć udział i po prostu na YouTubie poszukać tam gdzieś z karty społeczności, o której mam wrzucić odcinki dzisiaj jeszcze odcinek o piętnastej trzydzieści, ale zastanawiam się, czy nie lepiej wrócić do tego wcześniejszego formatu, kiedy były odcinki o osiemnastej trzydzieści, ale to już wy zadecydujcie, a my, słuchajcie, lecimy z dzisiejszym odcinkiem z Minecrafta i w sumie to muszę wam coś powiedzieć, ponieważ jestem w sumie mamą, ale to, słuchajcie, dowiecie się w dzisiejszym filmie, także łapka, subskrypcja, a my zaczynamy i lecimy do Minecrafta. Swoją drogą czasami zastanawiam się, czy sąsiedzi słyszą to, co mówię i, i, i nie wiem, i czy jest jakaś ich reakcja na to, ale nieważne, słuchajcie, ważne jest to, że jesteśmy już w Minecrafcie. Wy, jak mówię, łapka, słuchajcie, jeszcze raz poproszę, no proszę, no łapkę zostawcie koniecznie, w ogóle e, już mamy siedemdziesiąt tysięcy na Instagramie i fajnie byłoby, gdybyśmy dobili siedemdziesiąt jeden tysięcy, także też możecie obserwować mojego Instagrama. I tak, w dzisiejszym filmie, no muszę wam pokazać dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, bo w sumie o tym wam nie powiedziałam, a to już, kurde, już, już kawał czasu w sumie, słuchajcie, jest, jakby jest ta rzecz robiona, ale to, no w sumie nie wiem, kurde, od czego zacząć. Kurczę, nie wiem, od czego zacząć, ponieważ, jak mówię, są dwie rzeczy, które chcę wam pokazać, ale no nie wiem, od której mam rzeczy zacząć, szczerze powiedziawszy. Kurde, ten, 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 ta pierwsza czy ta druga, chyba musimy zrobić losowanie, bo tam jest jakaś różowa wełna. To jest kinda interesujące, jestem ciekawa, do czego to doprowadzi mnie, ale nie wiem, czy ja chcę tam podążać, ale nieważne. W każdym razie, dobra, zacznę może od tej kwestii związanej z mamą, ponieważ już mogliście zauważyć na kanale Szczypsona, e, u mnie tego właśnie nie mówiłam, więc dlatego dopiero co teraz, słuchajcie, za, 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 muszę wam powiedzieć, ponieważ też was muszę poinformować, że jako tako e, ja i Szczypson zostaliśmy opiekunami, uwaga, uwaga, Krecika. Także słuchajcie, lecimy teraz, no ja wam muszę pokazać, przy okazji też zostawimy coś dla, dla Krecika, ponieważ jako dobra mama i wspaniała mama muszę mu dać jakiś prezencik. Nie wiem, czy on tam jest w sumie w domu, w sensie jakby ogólnie mamą, wiecie co, to jest, to jest dziwne, ale jakby no wiecie o co chodzi, to jest po prostu nasz zwierzaczek, o tyle w temacie, bo znalazłam go biednego, jakby Dave go chyba przejechał, czy coś w tym stylu, jakoś tak to było, już też nie pamiętam, już to było dawno temu, no ale w każdym razie znalazłam Krecika i tu jest jego kretowina, czekajcie, bo tutaj mam jakieś w ogóle ścinki, nie wiadomo dlaczego, ale ostatnio tak mi ścina Minecraft, nie wiem, ja muszę nowy komputer kupić, to jest w zasadzie zdecydowanie. Dobra, słuchajcie, czy jest tutaj krecik? Oj, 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 chyba nie, krecik, a to co jest ciekawe? Go? O, dobra, myślałam, że to do czegoś doprowadzi mnie. Jakiś tunel chyba. Hmm, nie wiem, czy tam chce się kopać. Dobra, może na razie to zostawię, lepiej nie. Nieważne. Ostatnio w ogóle Krecik dostał karę, to już było dawno temu, dlatego że na bałaganie u Filipa gdzieś tam w magazynie czy coś tam, e, więc tutaj dostał takie <laughs> prezenciki, słuchajcie, żeby posprzątać całe wariatkowo. E, I tak, słuchajcie, ja tutaj dla Krecika przygotowałam prezencik, także daję Krecikowi marchewki, ponieważ krety prawdopodobnie jedzą marchewki i też daję mu dwa e, dzbaneczki, dwa dzbanuszki mleka. Szczerze nie wiem, czy krety piją mleko, ale Powiedzmy, że piją. Powiedzmy, że piją, nie wiem, mam nadzieję, że tak i że nie będzie żadnego przypału i że go nie otruję tym e, i że nie umrze, ale w każdym razie tak, tak to wygląda. W ogóle ja muszę zobaczyć, co on tutaj ciekawego ma, ponieważ tutaj dawno, strasznie dawno nie było. Tutaj widzę, że no niezdrowo, wiecie co, to jest, wydaje mi się, że sprawka Szczypsona, ja nie wiem, nie wiem, nie wiem, jakim jest ojcem, po prostu muszę to słuchajcie zabrać stąd, ponieważ on nie mówi, jakie to jest niezdrowe jedzenie? Co to ma być w ogóle? Pizza? Oj nie, to trzeba w ogóle marchewki w porządku. Tutaj widzę, że barszczyk jest. To jest talerz i tu jest tost. Dobra, okej, tutaj, o wow, czemu to są tyle rzeczy? On jest nie... Ty, ty, no bo, bo ja tutaj, mój, mój, moje dary, mój prezencik jest po prostu niczym w porównaniu do tego, ale nieważne. E, tutaj ma też kalendarz, nie wiem na który rok, ponieważ nie jest napisane, <laughs> coś tutaj nie tak jest z tym kalendarzem. Tutaj są owoce, to w porządku, to jest ten... A to co to jest za skrzynka? Okej, on ma tutaj strasznie dużo skrzynek. Czy tutaj coś jeszcze jest ciekawego? Chyba nie. Dobra, słuchajcie, chyba tutaj oczyściliśmy wszystko. Ale niezdrowe rzeczy, nie wiem, ja tutaj muszę do, do Szczypsona iść zrobić po prostu awanturę, ponieważ no krecik nie może jeść takich niezdrowych rzeczy, prawda, słuchajcie, musimy dbać o krecika, także mam nadzieję, że będzie wszystko z nim w porządku. Dobra, wychodzimy z tej kiertowiny i teraz pokażę wam jeszcze jedną rzecz, ponieważ e, zbudowałam, w zasadzie odwzorowałam tak zwaną bezpieczną przystań. E, jakby no ona jest dosyć bardzo widoczna i więc to nie jest jakaś super sekretna, hiper fajna baza, wiecie o co chodzi, e, ale no chcę wam, słuchajcie, coś pokazać, także zaraz tam się przejdziemy i zrobiłam to z niesamowitego projektu wspaniałego Minecraftera, także zaraz wam wszystko pokażę, co i jak, ale najpierw sobie tutaj pójdę i odłożę te niezdrowe rzeczy. Okej, czy tutaj mamy coś ciekawego, żeby tam wziąć? Chyba nie muszę tam nic brać, także spoko, poko. Eee, Okej, w ogóle w końcu trzeba coś zrobić remont, ponieważ, no nie wiem, mi się tak tego nie chce robić, ale no wypadałoby. I może, kurde, nie wiem. Hmm. No remont by tutaj siadł, nie? Remont by tutaj definitywnie siadł. Może jutro z jakiegoś live'a, kurde, też jutro nie mogę, ponieważ jutro mam do, do późna zajęcia. We wtorek chcę zrobić sobie chill day. A, no to może w środę zrobię tego live'a, kurde, też ciężko, nie wiem, no zobaczymy, albo dzisiaj wieczorem, dobra widzowie, jak dzisiaj nie będę nic wieczorem robić, to zrobię livestream, muszę się też pouczyć, ponieważ moje postanowienie to jest, wiecie, uczyć się w końcu, więc jakby muszę się dzisiaj pouczyć jeszcze trzy godziny, ponieważ stwierdziłam, że trzy godziny dziennie będę się co najmniej uczyć. Także dzisiaj to będzie robione. E, w każdym razie, e, no, nieważne, może dzisiaj będzie live, będę wam was informować na, na Instagramie pewnie, także bądźcie na mojego Instagramie. I teraz, jak widzicie, idziemy do mojej tak zwanej bezpiecznej przystani, słuchajcie widzowie. Zobaczcie, tu jest taki fajny domek, różowy oczywiście, zauważcie. E, jest on naprawdę śliczny, odwzorowałam po prostu świetny projekt. E, I tak on wygląda, tutaj się wchodzi, prawda, są oczywiście dwa różowe kwiatuszki, wiecie co chodzi, ładne różowe okna, pięknie tutaj wszystko. Trzeba tutaj tylko w środku ozdobić, ale jakby projektant musi po prostu przyjechać tutaj z powrotem i mi, i mi powiedzieć co i jak, wiecie o co chodzi. Także mam nadzieję, że jak najszybciej mi tutaj przy, przyjedzie i no i będzie pięknie, widzowie, i będzie pięknie. Także tak to właśnie się tutaj wszystko prezentuje. E, w ogóle tutaj może jakieś płotki popostawiamy, wiecie o co chodzi. Tu jest też bardzo ładny w ogóle widoczek, zobaczcie, tak to wygląda. No akurat tutaj jest coś, coś, to jest, coś jest nie tak, są poniszczone rzeczy, no ale to można słuchajcie wszystko naprawić, ale wiecie o co chodzi, o sam fakt, że tu jest bardzo ładnie i w ogóle chciałabym zniwelować tą wyspę Slendermana, wiesz, ona tutaj ob-, obrzydza, po prostu wszystko obrzydza, nie podoba mi się to. I wiecie, co mnie jeszcze dalej interesuje? E, to coś różowego. Ja bym tam poszła za tymi różowymi, ponieważ one są tutaj dosyć blisko. Czekajcie, o, to jest tutaj? Nie, to jest świnia, never mind, okej, tam są, dobra, to słuchajcie, lecimy jeszcze na szybciuteńką przygodę, ponieważ warto byłoby to ogarnąć, więc słuchajcie, let's go, zobaczymy, co to jest, jakby tak tylko wiecie.
E, okiem rzucę na to wszystko. Nie wiem, czy w ogóle mogę, ale no myślę, że mogę tak, wiecie, tak mniej więcej popatrzeć, co, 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 co się dzieje tam. W ogóle jak to jest daleko, kurde, nie wiem, czy mi się chce iść tam. Przecież ja nie jestem przygotowana, mam tylko jedno jabłko, kurde, siedemnaście pork chopów, które są już chyba przeterminowane. Żadnej wody, no nie no, widzowie, może być to ciężka przeprawa, ale mam nadzieję, że damy radę. Musimy dać, kochani, musimy dać radę, także let's go. Dobra, tutaj, słuchajcie, musimy zniszczyć liście, ponieważ nie zmieścimy się, za dużo jest ten kurczę, no, no po, pojadłam święta, nie będę mówić, że nie, trochę było pojedzone. <laughs> Nie no, żartuję, dobra, nieważne. Y, tutaj coś jest, czy już jeszcze, czy, czy, czy co, kurde, tam jeszcze jest ta różowa wełna. O, widzę już coś, widzę, tam coś jest, dobra, lecimy, lecimy, czekajcie, tędy, jakiś piesek nam jeszcze czeka. Okej. Okej. To jest dziwne, nie wiem, co to jest. Szczerze, nie mam pojęcia. Okej, co to jest? Ja tam chyba nie chcę wchodzić. Nie wiem, czy mogę, nie wiem dlaczego, co to jest, kogo to jest. Czy ktoś ma jakąś malutką, małe dziecko też poza mną? Tak, to jest szczypco zrobić dla krecika. W sumie nie znam jego płci, dobra, nieważne. <laughs> Może krecik to dziewczyna. Nie no, nieważne, słuchajcie, w każdym razie e, mega dziwna akcja, w sumie nie wiem, co to jest i... Jeżeli wiecie, to mi napiszcie w komentarzu, ponieważ ja bym chętnie się dowiedziała. E, w każdym razie, my słuchajcie, wracamy sobie do mojego domku, do mojej willi, którą musimy, kurde, w końcu skończyć, ponieważ mi się tam tak nie podoba, ja tak nie lubię, jak coś jest niedokończone, ale też na to nie mam, kurde, za bardzo czasu. Ostatnio, słuchajcie, ciężko było, bo no wiecie, nie było mnie w domu, potem Sylwester. Na drugi dzień wiecie, jak to po Sylwestrze bywa, także no wiecie, o co chodzi, wiecie, o co chodzi, było ciężko, ale w końcu mam ten czas i w sumie jest teraz tydzień zdalnych, więc akurat tego czasu mam całkiem sporo, tylko że problem jest taki, że w przyszłym tygodniu, czyli trzynastego stycznia mam dwa kolokwium na przykład, dwa kolokwia, ehm, chyba dwunastego stycznia, czy tam następnym tygodniu mam też jakieś zaliczenie z gramatyki, nawet w sumie szczerze, nawet nie wiem, słuchajcie, o co chodzi, nawet nie wiem, co ja mam jakieś zaliczenia. Pod koniec stycznia mam jakiś tam antyk i Biblię, byłam dwa razy na tym wykładzie, więc zarąbiście, e, ale też dosyć sporo tych wykładów mi przypadło, więc szczerze nie, nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądało. Troszeczkę się boję, ale mam nadzieję, że jakoś przeżyjemy, będzie wszystko, słuchajcie, w jak najlepszym porządku, także please, jak możecie, trzymajcie za mnie kciuki, ponieważ akurat to się nie, niezwykle przyda, naprawdę, niezwykle się przyda teraz wasze wsparcie, ale dobra, wracamy szybciutko, okej, do mojego wspaniałego domku, do mojej willi, którą na serio już nie mogę doczekać, aż będzie dokończona. Ale mi się tak tego nie chce robić, naprawdę. Uwierzcie mi, że totalnie mi się nie chce, ale zrobię, okej? Kiedyś ją tam dokończę, więc y, don't worry, y, be happy, y, kiedyś damy radę i, i, i ją skończę. Mam nadzieję. W ogóle tak myślę, że warto byłoby już te ozdoby świąteczne ściągnąć, ponieważ one mnie to tak troszeczkę irytują, nie będę ukrywała tego. Także wolałabym je po prostu wszystkie stąd wyrzucić. No bo wiecie co, jakby bez przesady, bez przesady, już się święta praktycznie skończyły. No żadnych prezentów fajnych nie dostałam niestety w Minecrafcie, więc mm, chyba byłam niegrzeczna. Ale okej, chyba tu jest wszystko ściągnięte. Nie wiem, czy na górze też coś mam.
Ale wydaje mi się, że nie. Czekajcie, tutaj jest wszystko ok, to jest moja szafa, moje ubrania, w ogóle też muszę na jakieś zakupy jechać, ponieważ już coraz, bra-, co, coraz mniej słuchajcie, mam ubrań. Dobra, a tutaj wszystko pięknie schną mi, y, rękawiczki i szalik, ponieważ mi przemokły. Troszeczkę zamarznięte są, jak widzicie, i się nie ruszają. Są w jednej pozycji, ale to jest nieistotne, to spokojnie, na, na spokojnie wszystko się ogarnie. E, dobra, wszystkie, słuchajcie, świąteczne przy te, y, ozdoby są ściągnięte z mojego domku chyba. Czy tutaj coś jeszcze jest? Czy tutaj coś jeszcze... Ej, czekajcie, ja wiem, co tutaj jeszcze jest. Dobra, to mnie miło też możemy już ściągnąć, ona już się nam nie przyda. E, ale tak to wszystko jest. Aha, i tu jest, kurde, jeszcze bałwanek. Dobra, słuchajcie, trzeba go ściągnąć. Jest okej. Tak? Już, już koniec, już po świętach, już po świętach. W ogóle do kiedy się trzyma świąteczne ozdoby? Ponieważ ja tutaj mam mieszkanie styl ozdobione na świątecznie, ale już mnie to trochę irytuje. Ja już bym najchętniej ściągnęła te wszystkie ozdoby, <laughs> także możecie pisać, kiedy mogę je ściągać. A to co jest? Czemu? Co to ma być? Czy wy to widzicie? To są jakieś niewidzialne bloki. Ehm, okej, trochę dziwne, trochę dziwne. Nieważne, dobra, wiecie co? Yy, to, co miałam wam pokazać, pokazałam, więc to by było na tyle dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobał. Piszcie mi, co to jest to różowe, jeżeli oczywiście wiecie, ponieważ w sumie to jest całkiem yy, dziwna sprawa, więc możecie pisać w komentarzach. Ja kończę, widzimy się jutro o godzinie piętnastej trzydzieści prawdopodobnie, chociaż słuchajcie, to wy zadecydujecie, także koniecznie bierzcie udział w ankiecie. Do zobaczenia, widzimy się później, papa, i miłego dnia albo wieczoru, w zależności o której godzinie to oglądacie. Cześć!